Wyłączyła nagrywanie, ale dobra. Więc ta klacz ma na imię Piękność. Jest teraz jej hanowerskiej. No, ale dobra, trudno, zdejmę jej to. Chyba niech założę chwila. Bo tam będę sobie zdjęła to gówno. No. Więc tak, to jest źrebiem. Tak wygląda, tak się prezentuje. Ma teraz na sobie derkę ręczną robioną przeze mnie. Jest maści izabelskiej, ma tu takie skarpeteczki wszędzie na nóżkach i jest z Playmobila. I u mnie tu jest źrebaczek. A kolejny źrebiem myszatem. Ma na imię Tornado i jest takim pięknym koniczkiem. Wycofan, wycofana klacz teraz, lipicańska. To jest klacz już wycofana z dwa tysiące dwunastego roku. Też, no, to jest taka już wycofana klacz. Mam już ją, no, już dawno i mam ją z zestawu ujeżdżalnia szlejch. Mam też kucyka, ale też jest do mycia. No, mam kilka szlejchów do mycia i kilka po prostu pogubiłam, dlatego rozumiecie. Ma na imię Penelopa, jest maści siwej. Ostatni konioł już, tak, ostatni dobiegła końca moja kolekcja. I to jest już klacz Tinker. Klacz Tinker z roku D W A. Chyba, no, klacz z roku dwa tysiące, dwa tysiące siedemnastego. Klacz Tinker ma... Ikona miała na imię. Dobra, znowu zapomniałam imienia, więc odkładam po prostu. I to jest cała moja kolekcja na ten moment, bo jeszcze mówiłam, że są pogubione i tak dalej, więc no. To wszystko. Bye!